Siemano YouTube, kolejny dzień, kolejny trening z omówieniem, także teraz przechodzimy przez calutki trening nóg pierwszych, czyli są to nogi wtorkowe. Akurat fajna pora na trening nóg, tak nie za wcześnie, nie za późno, nie za wiele ludzi na siłowni. I zaczynamy ten trening od dwóch ćwiczeń na łydki. Mianowicie na początku jest to wersja wspięć na palce siedząc. I tutaj kilka aspektów dotyczących tego ćwiczenia. Wersja siedząc, ogólnie też na początku, zanim przejdziemy do tego. W treningu łydek tak naprawdę zwraca, zależy nam na przepracowaniu mięśnia brzuchatego. To jest taki typowy mięsień, o którym chodzi, zwykle mamy na myśli, dyskutując o tematyce treningu łydek. I jeszcze pod nim znajduje się głębiej mięsień płaszczkowaty i on też będzie wpływał na sam rozmiar łydki. I właśnie tutaj wersja siedząc jest o tyle ciekawa, że mięsień brzuchaty, który ze względu na swoją jakby budowę i przyczepy będzie też wpływał na ruchy kolana, to znaczy na przykład jak wy- wykonujesz uginanie podudzi leżąc, to ta inicjacja ruchu, te pierwsze kilkanaście stopni zgięcia, za to właśnie będzie odpowiadał też mięsień brzuchaty i ze względu na te przyczepy, jeśli mamy, jeśli już tak tutaj wiesz, w którą stronę zmierzam, skoro on będzie aktywny przy rozpoczęciu zgięcia kolana, no tak kolano będzie zgięte, to znaczy, że on już będzie w jakimś stopniu skrócony. Przez to, że będzie skrócony, ponieważ tutaj to kolano jest zgięte, no będzie miał też trochę gorsze warunki do pracy. I przez to, że on ma troszkę gorsze warunki, to mięsień płaszczkowaty, dla którego nie ma znaczenia, czy kolano jest wyprostowane, czy zgięte, będzie mógł więcej pracy wykonać. Także na samym starcie ten mięsień płaszczkowaty może dostać więcej pracy i mięsień brzuchaty mamy okazję przepracować bliżej pełnego jego skrócenia, ponieważ mamy i zgięcie kolana, no i będziemy wykonywali to wspięcie na palce, więc będziemy go jakby z dwóch stron skracali. To pozwoli nam fajnie go na świeżo przepracować w tej słabszej pozycji i potem wchodzi właśnie wersja na prostym kolanie, może to być wersja na leg pressie, może to być wersja właśnie tutaj na maszynie stojąc, na Smithie, jakakolwiek wersja, kiedy to kolano jest jednak wyprostowane, ponieważ wtedy, jeśli kolano jest wyprostowane, no to pamiętasz, przed chwilą mówiliśmy, że zgięte kolano brzuchaty będzie już na, na starcie skrócony, no to jak to kolano jest wyprostowane, no to on będzie się w stanie bardziej rozciągnąć. Także fajnie nam się to wszystko uzupełnia i też warto patrzeć na trening w charakterze takich puzli, to znaczy wszystko, wszystkie elementy fajnie jakby się jednak dopasowały ze sobą. Owszem, jeśli jeden element tu i ówdzie będzie nieco inny, ale podobny, no to gdzieś tam jak z dala spojrzymy na obrazek, będzie się, to będzie się wydawało, że wszystko jest ok. Jak się przyjrzymy, no to już nie do końca. Natomiast jeśli sporo tych elementów będzie odbiegało od normy, to w ogóle będzie inny obrazek, inne kolory, no to niekoniecznie już to będzie wszystko współgrało, ale też łatwo będzie to wychwycić. Także tutaj też nieco inna perspektywa. I tutaj staram się utrzymać stopy mniej więcej na, na szerokości bioder, ustawione równolegle i w górze dzielę sobie ten ruch właściwie na takie dwie części. Tutaj można zaobserwować, to schodzę w rozciągnięciu, wchodzę mniej więcej tak do połowy, do pozycji neutralnej i potem jeszcze takie dopięcie. Staram się wepchać pięty maksymalnie do przodu, żeby faktycznie te łydki dopiąć.
Nie uważam, żeby to była najlepsza maszyna tego typu. Zdarzają się maszyny, gdzie faktycznie komfortowo można wykonać takie wspięcia na palce stojąc. Ta nie jest może idealna, ale mimo wszystko właśnie zachowując dobrą kontrolę ruchu, odpowiednie tempo i faktyczne wykorzystanie tego rozciągnięcia w dole, naprawdę sporo pracy udaje się z tym wykonać i to też jakby robię w takiej serii łączonej, dodatkowo sobie dokładam lekkie jeszcze rozciągnięcie właśnie w samym dole tuż po wykonanej serii. To, to może to trochę podchodzić już pod bro science, ale zauważyłem, że właśnie też się to fajnie sprawdza i te łydki jednak na przestrzeni czasu powoli idą do przodu. Teraz przechodzimy do najdłuższego, najbardziej ekscytującego ćwiczenia tego treningu, czyli przywodzenie na maszynie. Pojawiało się też kilka komentarzy właśnie jak wstawiałem na, na Instagramie treningi nóg w wiadomościach czy w odpowiedziach na ten trening, czy, czy mam taką minę, czy jestem tutaj znudzony tym ćwiczeniem i właśnie nie mogło to by być dalsze od prawdy. Właśnie tutaj nawet nie mogę być znudzony, ponieważ wtedy wiem, że tej serii nie wykorzystam. Tutaj zależy mi na bardzo dokładnym zakresie ruchu, tak, ponieważ balansuję tutaj na granicy rozciągnięcia i nie jestem w stanie tego ciężaru odstawić, czyli jest to już dla mnie maksymalne rozciągnięcie w tym zakresie, dlatego tym bardziej kluczowa jest kontrola właśnie tego skrajnego zakre- zakresu w rozciągnięciu. No i konsekwencją tego jest to, że ta seria po prostu trwa długo. Nawet seria wstępna, przykładowo seria wstępna wykonuje tutaj na przykład pięć powtórzeń, ale z pauzą dziesięć sekund w rozciągnięciu. Dlaczego? Bo z każdym kolejnym powtórzeniem ten zakres mi się zwiększa, ponieważ jak przychodzę na trening, nie jestem jeszcze tak w stu procentach gotowy, to biod-, te biodra trzeba troszkę rozruszać i właśnie tutaj kilka powtórzeń z długą pauzą w rozciągnięciu jako serie wstępne, właśnie taka jedna, dwie serie wstępne fajnie się sprawdza. No i potem w serii właściwie już roboczej też zależy mi na tym, żeby jednak utrzymać pełną, maksymalną dokładność, jak najwięcej pracy wyciągnąć. I kolejny aspekt, który z tego wynika, taki plus, no to jest to, że jestem w stanie wyciągnąć więcej pracy z trochę mniejszego obciążenia. Co za tym idzie, będę w stanie dłużej progresować ten ruch. Przywodziciele to często jest taka dziwna partia do progresowania, ponieważ niektóre maszyny są bardzo lekkie, więc im dłużej jesteśmy w stanie tą progresję zachować, tym dla nas lepiej, ale mam też już kilka fajnych patentów, jak w przyszłości będę mógł utrudnić jeszcze bardziej właśnie to wykonanie, więc tutaj naprawdę sporo jeszcze takich asów w rękawie na mnie czeka. Przechodzimy teraz do głównego uginania pod dwójki tego treningu. W tym treningu będzie to właśnie, pod, jeśli chodzi o pracę o dwugłowe, no to będzie jedna wersja uginania, czyli właśnie siedząc widoczna na filmie i jedna wersja samego po prostu biodra. Jak sobie spojrzymy na same dwójki pod charakterystykę treningu, no to co tak naprawdę się tam dzieje? Jest to mięsień dwustawowy, a i też jakby mówiąc dwójki, no to jest takie trochę uproszczenie, ponieważ tył uda to nie są tylko mięśnie dwugłowe, to jest jeszcze mięsień półścięgnisty, półbłoniasty, także to nie tak, że mamy tylko mięśnie dwugłowe, a jednak jakby mówiąc w kontekście treningu, no to Rzadko się chyba mówi na przykład zginacze stawu kolanowego, coś takiego. Bardziej się używa określeń typu tylna taśma czy dwójki, wiadomo o co chodzi. Także tutaj akurat z jednej strony dwój, będzie to, będziemy chcieli mieć ruch, w którym mamy nieruchome biodro i zginamy kolana, zginamy i prostujemy, a z drugiej strony ruch, w którym to właśnie kolano jest względnie nieruchome, to znaczy jest dość wyprostowane i pracujemy w samym biodrze, także warto to w ten sposób rozdzielić, dlatego na przykład w obu treningach jest to jakaś wersja uginania i wersja takiego ruchu zawiasowego w biodrze. Jaki ruch to będzie w tym treningu, zobaczysz później i fajnie to się uzupełnia. Jeśli chodzi o wersję siedząc, przez to, że to biodro jest już mocno zgięte na starcie ze względu na naszą pozycję, to jesteśmy w stanie te dwójki bardziej rozciągnąć, ponieważ jak teraz prostuję kolano, a dwójki są już wstępnie rozciągnięte przez zgięcie biodra, no to będziemy w stanie je w tym zakresie lepiej przepracować. Jeśli na przykład takiej maszyny na siłowni nie masz dostępnej, a masz na przykład wersję takiego uginania podudzi stojąc, to też odpowiednio nachylając się, zmieniając pozycję tułowia, jesteśmy w stanie uzyskać podobne korzyści, ponieważ tak naprawdę chodzi tutaj o pozycję biodra i że ona była nieruchoma i w mocnym zgięciu i po prostu kontrolowane zginanie kolana. Także tutaj akurat różne są metody i na koniec dnia sprowadza się po prostu to do uginania kolan z obciążeniem. Jeśli chodzi o uginanie, prostowanie kolan, przechodzimy teraz jako w drugą stronę, to znaczy mieliśmy teraz uginanie kolan, to mamy teraz wyprosty, czyli obciążenie będzie nas, na nas działało w drugą stronę. Jest to pierwsze ćwiczenie tego treningu już typowo pod czwórki, także mamy okazję przepracować je bliżej takiego pełnego skrócenia. Tutaj kilka aspektów co do samego wykonania. To się tyczy też na przykład uginania właśnie, które wykonywałem przed chwilą, żeby zgrać to, tą oś obrotu maszyny, wokół której obraca się jakby ten wałek, z miejscem, gdzie nasze kolana się znajdują. Jeśli będzie, będą kolana za bardzo wysunięte w przód lub będziemy siedzieli za bardzo z tyłu, to może potencjalnie wywoływać jakiś właśnie dyskomfort od strony kolan, a tego byśmy nie chcieli, bo długoterminowo, o ile na przykład jednorazowo będzie ok, zaciśniemy zęby, trenujemy, no to długoterminowo może to nas na przykład wykluczyć z treningu nóg. Nie wiem jak ty, u mnie akurat nogi są słabszą stroną i jeśli by mnie to miało wykluczyć z cięższego treningu nóg, no to prawdopodobnie te nogi cięż-, miałyby naprawdę ciężko, żeby kiedykolwiek dogonić górę. Także tutaj i komfort, i właśnie zwracanie uwagi na takie aspekty jest ważne, żebyśmy mogli po prostu długoterminowo o jak najlepsze i jak najdłuższe progresy zadbać. Także tutaj pierwsza seria na nieco wyższym zakresie, druga na nieco niższym, co pozwala mi też jakby fajnie te kolana przygotować, dogrzać czwórki i przejść potem płynnie do już takiej złożonej pracy właśnie tutaj stricte pod czwórki. I właśnie pierwsza seria tej złożonej pracy, Nautilus Explode Leg Press. Pierwsza seria na niższym zakresie, druga będzie na nieco wyższym. Brakuje mi dobrych uchwytów w tej maszynie, muszę się tutaj trzymać siedzenia z przodu, ponieważ moim zdaniem te uchwyty są nieco za wysoko i za bardzo po bokach. Natomiast mimo wszystko daje się tą serię dobrze wykonać i to, co naprawdę uwielbiam w tej maszynie, to jest to, że Zakres ruchu, jaki jestem w stanie uzyskać, jest po prostu no, nieporównywalnie lepszy do jakiejkolwiek wersji leg pressa, nawet Cybex Squat Press tutaj moim zdaniem nie ma podjazdu, a to już dużo mówi. Chociaż pewnie tak mówię teraz, bo nie mam dostępu do niego, ale nieważne. Tutaj, co jest ciekawe w tym leg pressie i to akurat jest podobne jak w squat pressie, to właśnie druga połowa ruchu, zwłaszcza końcówka, będą miały, będą najtrudniejsze. Jak widzisz też nawet jak ten ciężar się zachowuje tutaj, to można to zaobserwować. I dlaczego to jest dobre? Mieliśmy właśnie teraz wyprosty, gdzie przepracowaliśmy czwórki bliżej pełnego skrócenia. Była to izolacja, czyli tylko ruch w kolanie, w biodrze nie. Teraz wchodzimy w ćwiczenie złożone, czyli zarówno biodro, jak i kolano się rusza, natomiast ten ruch będzie cięższy w drugiej połowie. Czyli je, niby mamy tutaj spore rozciągnięcie, ale ono nie jest maksymalnie obciążone i potem będziemy mogli właśnie przejść do wersji przysiadu, w tym wypadku haka, do czego zaraz sobie przejdziemy i obciążyć te czwórki w maksymalnym rozciągnięciu. Także jeszcze tutaj parę słów na temat samego wykonania. Stopy ustawiam bardzo nisko na platformie, więc te pięty są wręcz w powietrzu, mniej więcej na szerokości bioder, tak żeby stopy były skierowane w przód. No i dalej też dopasowuję samą bliskość siedzenia i regulację oparcia, żeby być w stanie jak największy zakres pracy wykonać. Jeśli nie jesteś w stanie wykonać aż tak dużego zakresu ruchu, spoko. Ja tutaj zwracam uwagę, żeby mimo wszystko biodra i miednica były ustawione, ustabilizowane na oparciu. W przypadku większego obciążenia pomocne mogłoby być na przykład asekuracja, kiedy spotter wpycha cię za barki w siedzenie, to by mogło się tutaj dobrze sprawdzić, ponieważ w tego typu ćwiczeniach mamy zawsze dwa aspekty. Pierwszy, utrzymać się po prostu w pozycji przez całą serię, a drugi to jest faktyczna praca nóg. I teraz właśnie przechodzimy do ostatniego złożonego ćwiczenia na czwórki tego treningu. Jest to hak i tak jak właśnie mówiłem przed chwilą, mieliśmy na początku wyprosty, czyli przepracowujemy czwórki bliżej pełnego skrócenia, potem złożone ćwiczenie, gdzie i biodro i kolana pracują, natomiast ten opór będzie większy w końcówce. I teraz przechodzimy do haka z lekką pauzą w dole, gdzie to właśnie ta dolna pozycja, wyjście właśnie z pełnego, głębokiego przysiadu będzie najtrudniejsze i fajnie to się wszystko uzupełnia od najsłabszych pozycji do najmocniejszych, także naprawdę cieszę się, że udało się właśnie ten trening pod te konkretne sprzęty tak zgrać, bo to jest kolejność, która ma sporo sensu. Jest to, to kolejność, która trochę może zakłuć ego za pierwszym razem, ponieważ te obciążenia będą troszkę mniejsze, natomiast to, co zauważyłem w swoim przypadku, że nogi najlepiej reagują na pełną dokładność i powolny, stopniowy wzrost ciężaru, progresję. Wykonywałem na tym haku już w przeszłości siedem talerzy na stronę i nogi nie mają w ogóle podjazdu do tego, co jest teraz. Nie są dobre w żadnym wypadku, natomiast cały czas idą do przodu i właśnie ta dokładność i stopniowe, cierpliwe progresje to jest coś, co pozwala mi te nogi sukcesywnie poprawiać, a nie tylko pogoń za ciężarem. I nie chodzi tutaj o to, że jakąś magię mniejszych obciążeń, nie. Dalej no, chciałbym w przyszłości wrócić na te siedem talerzy na przykład, ale wtedy zrobić to z taką dokładnością i z taką kontrolą w takiej kolejności treningu jak teraz, a nie gonić po prostu za samym wynikiem dla wyniku. Także warto to rozgraniczyć. Nie ma nic złego moim zdaniem właśnie w gonieniu za jakimś konkretnym wynikiem siłowym w danym ćwiczeniu, szczególnie w okresie masowym, jeśli pozwala ci to zachować jakąś lepszą motywację i bardziej napędza cię do pracy i sprawia, że w etapie, który jest mało ekscytujący, ponieważ tkanki tłuszczowej coraz przybywa, waga coraz wyższa, a szczegółów na sylwetce coraz mniej, to takie cele siłowe mogą ci po prostu pozwolić ten cały proces jakoś utrzymać bardziej interesujący. Tutaj to może być dla kogoś bro science, ale tuż po serii po prostu przy, wykonuję sobie takie rozciągnięcie czwórek, tak po prostu akurat tutaj od razu tuż na haku. Naprawdę jest to bolesne, natomiast potem wraz z każdą kolejną sekundą, która upływa, też staram się tutaj od razu uspokoić oddech. Naprawdę dobrze jest to odczuwalne. Czy to realnie ma jakiś wpływ, nie wiem, na lepszą poprawę ukrwienia, odżywienie tkanek, można by się tutaj kłócić, natomiast po prostu lubię, jest to coś, co po serii lubię zrobić i akurat w tym samym czasie, kiedy tutaj to rozciągnięcie wykonuję, to od razu też tutaj mam możliwość po prostu uspokojenia oddechu i to też jest przydatna umiejętność, żeby właśnie tuż po serii ten oddech od razu uspokoić i być przygotowanym szybciej do kolejnej serii. I tutaj też lekka taka przebitka, jak te nogi wyglądają właśnie tuż po haku. Poszedłem sobie po prostu na salkę rowerową obok, także jak widać jeszcze te nogi są dość suche, nawet zauważyłem, że po treningu są jeszcze suchsze, ta skóra jest cieńsza. O-, oczywiście szczegółów tutaj za wiele nie ma, ponieważ dosłownie teraz miały, były przepompowane krwią, więc te szczegóły zanikają. Jeśli <laughs> robisz właśnie jakiś check form po treningu nóg, no to wiesz dokładnie, jak to wygląda. Natomiast mimo wszystko jestem zadowolony, zadowolony z samej jakości. Te nogi są po prostu teraz suche, ale stopniowo rosną, także tak dokładnie jak chciałbym, żeby te, te pierwsze tygodnie. Właściwie to jeszcze nie jest taki oficjalny okres masowy, dopiero się teraz rozkręci, ale mimo wszystko czuję, że ten rozmiar i jakość cały czas idą na plus. I potem drugie top dwa ekscytujących ćwiczeń tego treningu zaraz po przywodzeniu, czyli odwodzenie na maszynie. I tutaj jestem pewnie jedną z niewielu, fac-, niewielu facetów, który na tutaj to ćwiczenie na tej maszynie wykonuje. Natomiast naprawdę fajnie czuję to akurat pod poślad i brakowało mi takiego właśnie bezpośredniego ruchu odwodzenia. Fajnie to się wpasowuje w całokształt treningu. Nie jest to może najciekawsze ćwiczenie, natomiast właśnie pozwala mi potem z ostatniego ćwiczenia właśnie typowo pod tylną taśmę jeszcze lepiej to wykorzystać i wczuć się w całą pracę pośladu, także dwa razy w tygodniu teraz jest to katowane. Jeszcze dokładnie całą pracę pod poślad omówimy w przypadku treningu nóg drugich, nóg właśnie piątkowych i tam zobaczysz, jak do tego podchodzę i mam nadzieję, że efekt będzie widoczny właśnie za dwa lata na scenie, jak już to zaprezentuję poprawioną wersję. I teraz właśnie przechodzimy do wersji hip hinge tego treningu. Jest to szczerze moja ulubiona wersja takiego ruchu pod tylną taśmę, zarówno pod kątem właśnie dwójek, jak i pośladków, ponieważ naprawdę czucie tego ruchu jest niesamowite. Dosłownie w każdej sekundzie ruchu, każdy centymetr czuję tak mocno, wręcz obawiam się, jakbym miał tam pozrywać dwójki. Naprawdę ta praca jest niesamowita. Naprawdę zachęcam Cię, żebyś spróbował ten wariant. I tutaj moim zdaniem jest to jedno z tych ćwiczeń, gdzie sam ruch z zewnątrz może wydawać się ok, ale ważna jest jednak ta świadomość pracy i faktycznie wczuć się w tą tylną taśmę i właśnie tutaj stosować powolne, stopniowe progresje, powoli zwiększać te obciążenia, nie rzucać się tylko na ciężar, żeby jak najwięcej właśnie pracy wyciągnąć. Jest to fajna opcja, ponieważ mamy względnie niskie zmęczenie, a bardzo mocno taką wcelowaną pracę właśnie w całą tylną taśmę. I przechodzimy teraz do ostatniego ćwiczenia treningu. Zamykam trening właśnie z spięciami brzucha na maszynie, tymi samymi, które są w treningu push i które są w treningu nóg tych piątkowych, także ta maszyna jest obecnie trzy razy w tygodniu kacowana i muszę przyznać, że naprawdę lubię to wykonanie. Nie będziemy też jakby samego technicznego aspektu omawiać, ponieważ to było w treningu push, natomiast jak sobie spojrzymy na sam trening brzucha, typowo właśnie tego sześciopaka, który wielu nas interesuje, no to tak naprawdę tutaj mamy aspekt pracy właśnie zgięcia kręgosłupa i kontrolowanego jego prostowania i zarówno ta wersja, jak i wznosów nóg fajnie nam po prostu to ruch uzupełnia. Także to tyle, jeśli chodzi o trening nóg pierwszy. Jeśli masz jakiekolwiek pytanie co do przebiegu treningu, wykonania, oczywiście pisz w komentarzu, a już jutro wracamy z kolejnym filmem z tej serii i przechodzimy przez trening góry. Na razie.